Cześć wszystkim, z tej strony wita Was DJ Rockandroll w kolejnym, 11. już odcinku zagrajmy w Call of Duty 4 Modern Warfare. Za nami mniej więcej połowa gry.
ETA on the chopper's at least half an hour, Captain Price.
Po ostatnich przygodach w Czarnobylu wracamy tymczasem do rzeczywistości, a raczej bym tutaj powiedział współczesności, w sensie akcji gry,
Good. Course is for 10 minutes Every ultra-nationalist psycho in Zakaev's pocket is about to show up on our doorstep to claim all Assad. What's left of him? Right. We'll set charges along phase line Alpha on the southern hill.
do czasów, które obejmuje
And more along phase line Bravo. We'll delay them all the way back to the top and hold our ground at the extraction point in the fields around the farm.
ta oto część gry. W tym sensie bym to mniej więcej tutaj ujął.
Any questions? Let's do this.
Naszym zadaniem będzie tutaj o utrzymanie pozycji, której w tej oto tutaj wioseczce, którą to przetrząsnęliśmy właśnie przed tą całą retrospekcją z Czarnobyla, jak szukaliśmy tego, no wiecie kogo, tego Al-Asada. No i tutaj tymczasem kilka godzin później będziemy mieli tutaj za zadanie bronić naszego tutaj przyczółku, że się tak wyrażę. Najprawdopodobniej dowiedzieli się, ultranacjonaliści dowiedzieli się o tym całym naszym, tej całej naszej operacji i teraz pośpieszyli tutaj, jak widzicie, z odwetem. No i właśnie przez całą misję będziemy musieli ich tutaj, odpierać ich tutaj ataki. W takiej oto sytuacji najlepiej jest sobie chyba kucnąć, tylko że no właśnie, zaraz wam pokażę, widzicie? Jak kucniemy, to nie mamy żadnej widoczności i za co za tym idzie, żadnej możliwości oddania strzału. Z kolei jak sobie tutaj kucniemy, to mamy ograniczoną widoczność, znaczy no mamy możliwość oddawania tego, mamy możliwość strzelania, jednakże mamy tutaj, o, widzicie, ograniczoną przez te tutaj oto sztachety tego płotka widoczność, więc myślę, że o właśnie, myślę, że tutaj będzie zajebiste miejsce do oddania strzału, nawet jak sobie tutaj nie ma żadnej trawy, więc nawet jak sobie kucniemy, to nadal mamy możliwość sprawnego ostrzeliwania.
A drut kolczasty także nie stanowi tutaj dla nas tutaj oto żadnej tutaj przeszkody. Jest on relatywnie, jak zapewne widzicie, zdążyliście zauważyć, relatywnie cienki w porównaniu ze sztachetami, także tutaj nie ma żadnego tutaj, jak widzicie, problemu, jako tako nam tutaj idzie. Niestety wróg rozpylił zasłonę tutaj dymną, także wygląda na to, że moja intuicja wrodzona podpowiada mi, że zaraz tutaj uderzą zmasowaną siłą, której nie będziemy w stanie w żaden sposób odeprzeć. Więc najbezpieczniej myślę, że no właśnie, teraz tutaj nie zdążyłem się wycofać, ale w takiej sytuacji, kiedy nie widzimy wroga, a jesteśmy ostrzeliwani przez niego, to najlepiej jest sobie po prostu kucnąć i się czołgając gdzieś dalej ulotnić. No niestety musimy tutaj zaczynać wszystko od nowa. Jak zapewne Wam wspominałem już nie raz, ta gra momentami bywa naprawdę okrutna. Dość rzadko są robione tutaj autozapisy, a swoich własnych robić nie możemy, nie dali nam takiej oto możliwości twórcy. Ja myślę, że tutaj najlepiej jednak jest poczekać, aż ich się zbierze trochę więcej, tak jak teraz, a dopóki jest ich tak, no, dopóki są oni rozproszeni i nie jest ich tutaj za wielu, to myślę, że warto jest ich najpierw rozwalić elegancko snajperką, a później ewentualnie, tak jak tutaj, pociągnąć ich tutaj serią z karabinu. No i to jest właśnie tutaj największa bolączka takich oto karabinów z taśmą, tego, znaczy no, Z magazynkiem no, taśmowym, że się tak wyrażę, że po prostu mamy skrzynkę, a w niej... No i tymczasem tutaj mamy za zadanie się ewakuować. Wykorzystamy sobie tutaj tego tutaj oto minigana z tego tutaj wraku śmigłowca. Właśnie to jest bolączką tych oto karabinów, że właśnie bardzo długo zajmuje ich przeładowanie. To też właśnie dlatego ich praktycznie z nich w ogóle tutaj nie korzystam. Ewentualnie w takiej sytuacji, jak mieliśmy przed chwilą, że mamy gdzieś tutaj bronić jakiegoś przyczółku, to wtedy mamy troszeczkę czasu, aby sobie na spokojnie przeładować, bo wtedy wszyscy nasi, czekajcie, zniszczę tych tutaj nieprzyjaciół elegancko. Dobra, udało mi się ich tutaj powstrzymać, to może trochę spowolni ich tutaj trochę inwazji, jak nie będą mieli świeżych posiłków, że się tak wyrażę. Tymczasem mamy się za zadanie wycofać do jakiejś tutaj tawerny i to czekajcie, to tu tak, to tutaj. I tymczasem przy pomocy detonatorów będziemy tutaj musieli ich tutaj elegancko sobie, będziemy mogli sobie ich tutaj elegancko rozjebać. I tutaj ode mnie rada taka, aby poczekać sobie tutaj troszeczkę, aż oni się zbiją w troszeczkę większą kubkę, to w ten czas możemy ich elegancko sporą grupkę ich tutaj usiekać. Ja sobie tutaj może jeszcze rzucę granaty błyskowe, to dodatkowo ich też troszeczkę tutaj spowolni. Tutaj mamy jeszcze jakieś te... Nie mamy już żadnych tutaj detonatorów, także co tym razem chyba dalej musimy się wycofać. Chyba do tej całej już stodoły, w której to sobie przesiadywał ten cały nasz Al-Assad.
Jak widzicie, gra zapisana. Także dobrze, żeśmy się tutaj udali. No i tutaj już nie fajnie, że będziemy musieli tutaj ich rozwalać na otwartym dosyć terenie. Dopiero tam dalej przy stodole mamy jakieś tutaj beczki, jakieś tutaj pudła i inne tutaj budynki. Także niestety czekajcie, tymczasem mamy za zadanie, bo tutaj się nazjeżdżały chyba czołgi, z tego co kojarzę. No i naszym zadaniem jest je po prostu tymczasem rozwalić. Co na otwartym terenie... Kurwa, co jest? Dlaczego nie mogę strzelić? A, już chyba wiem. Już chyba wiem. Chyba te drzwiczki od tej szopy tutaj zakłócały sygnał i no właśnie. I teraz wygląda na to, że muszę troszeczkę się tutaj wychylić. To wtedy, bo tak to te tutaj drzwi nam skutecznie, tak jak wspomniałem wcześniej, tamują sygnał, bo to po prostu wysyła chyba, działa to na takiej zasadzie, że wysyła podczerwień w stronę celu. Te fale tej podczerwieni się elegancko... Kurwa mać, no! Ach! Myślałem, że go załatwię tutaj elegancko z noża na szybko. Niestety nie udało nam się to. Tutaj mamy kolejne tutaj czołgi do zniszczenia. Tylko tutaj to już namierzenie ich będzie rzeczą graniczną z cudem, dlatego że... Ale ja mam inny pomysł. Postanowiłem, że może spróbuję tutaj zaryzykować. Po drodze mamy tutaj dach tej tutaj szopy. Jednakże co się okazało? Jednak okazało się, że tym razem nie stanowi to żadnej przeszkody, w przeciwieństwie do tych tam wcześniej drzwi od tej tutaj przed nami, tutaj na wprost szopy. Co jest, powiem wam, bardzo dziwne.
No ale w każdym razie to chyba ten, wracając do tej zasady działania, bo to działa chyba prawdopodobnie tak, że to ta wyrzutnia emituje podczerwień w stronę celu, później od celu ona się, te fale tej podczerwieni się odbijają. Wystrzeliwana jest najpierw flara, albo nie, czekajcie, to nie tak. Najpierw wystrzeliwana jest flara w stronę celu, później ta flara się od niego odbija, no i dzięki temu mamy dokładnie wyznaczone miejsce, gdzie pocisk ma, już ten właściwy ma uderzyć. Dotrzyj do SL. Co to jest do kurwy nędzy SL? To jest jakiś, nie wiem, jakiś pojazd, jakiś, nie wiem, jakiś transporter, jakiś, nie wiem, jakaś wyrzutnia, jakiś helikopter. Co to do kurwy nędzy jest? Czekajcie, już chyba wiem, o co tu biega. Tutaj trzeba... A, już wiem, tutaj po prostu trzeba się szybko stąd ewakuować, co niestety nie będzie łatwe, gdyż... No właśnie, jak widzicie, po drodze nas tutaj ostrzeliwują, więc musimy jakoś to za niezbyt tego. Raczej to łatwe nie będzie. Chociaż powiem wam, już tutaj znajdujemy się, że się tak wyrażę, na tyłach wroga. Już większa część zdążyła przejść w pobliże tej oto tam wcześniej stodoły, w której to ukrywał się ten cały nasz Al-Assad. No i wygląda mi tutaj na to, że tutaj mamy już ten punkt ewakuacji. Wracamy tutaj do punktu wyjścia, do punktu, w którym to... Tak jest, czekajcie, to dobrze mi się wydawało, że to będzie... Tutaj przyleci po nas helikopter i po prostu nas stąd ewakuuje. Wracając do tego punktu wyjścia, no to właśnie tutaj w tym oto miejscu przed tą całą retrospekcją czarnobylską zaczęliśmy misję której głównym celem było schwytanie i później zlikwidowanie, jak zapewne pamiętacie, Al-Assada w tej końcowej, wieńczącej tamtą oto misję cutscence. Tutaj jeszcze sobie musimy tutaj trochę postrzelać, bo tutaj jakieś ścigają nas te tutaj niedobitki. No i dobra, niech już tego nasi kompanii sobie ich no, zresztą już niech sobie sami poradzą. Ja tymczasem sobie elegancko wsiadam w helikopter. No i wygląda na to, właściwie to na 99% będzie to już koniec naszej tutaj misji. Tak jest. Także ja już się będę z wami tutaj żegnał. Trzymajcie się ciepło. Do następnego odcinka. Do zobaczenia. Cześć!